Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ariel Wojdowski. Jak widzicie, mój drugi film także nagrywany w deszczu. Piękne mamy lato, a bardziej jesień tego lata, no ale trudno. Znajdujemy się w parku przy ulicy Szpitalnej na tak zwanych Knurowskich Błoniach. Za mną bulodrom, skatepark. Jestem tutaj dlatego, że tego miejsca dotyczy kolejny mój projekt, który zgłosiłem w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Projekt twardy z numerkiem 5. Czego dotyczy ten projekt? Wymyśliłem sobie. W sumie drugi rok z rzędu. W zeszłym roku się to nie udało. Troszeczkę go zmodyfikowałem. A mowa o ogólnodostępnych grillowiskach. Czterech takich stanowiskach, które będą w pełni zadaszone, będą mieć ławeczki, będą mieć grill, będzie grill betonowy. Przy każdym stanowisku kosze na śmieci. Coś na wzór grill parku, który powstał między innymi w Częstochowie z budżetu obywatelskiego. Pod koniec tego filmu postaram się Państwu zaprezentować, jak to mniej więcej tam wygląda i bardzo podobnie chciałbym, żeby to wyglądało tutaj. Dlaczego to miejsce? No, wydaje mi się, że ten park to nasze takie zwane knurowskie błonia, które niegdyś no, dość często były tutaj odwiedzane przez młodszą część mieszkańców, ale także starszą, gdzie spędzali tutaj ludzie czas. Brakuje tutaj w tym parku takiego miejsca, takiej instalacji, gdzie można było spędzić dłuższą chwilę ze swoimi rodzinami, przyjaciółmi, spędzić po prostu fajnie czas. A wiecie, no nie każdy ma domek z ogródkiem, nie każdy ma działeczkę na Rodos, żeby móc sobie takiego grilla zrobić. Generalnie w polskich przepisach grillowanie w takich miejscach jest zabronione, dlatego postanowiłem powielić ten projekt, który był w zeszłym roku, i trochę go zmodyfikować, tak jak wspomniałem wcześniej, żeby takie miejsce powstało, było w pełni legalne, no i do użytku ogólnego, takiego publicznego, żeby każdy z mieszkańców, który będzie miał ochotę spocząć grilla ze znajomymi, czy z rodziną, to właśnie w tym miejscu, w tej okolicy powstałyby cztery takie stanowiska. Myślę, że koncepcja ciekawa. No, o tym zdecydujecie Państwo, bo to jest zależne od Państwa głosów, zaangażowania w budżet obywatelski. Głosowanie rozpoczynamy od 28 sierpnia, potrwa do 10 września. Każdy z mieszkańców będzie mógł oddać łącznie dwa głosy. Jeden na projekt twardy, czyli właśnie taki inwestycyjny, i jeden na projekt miękki, czyli takie wydarzenia społeczno-kulturalne, sportowe.
Ja tutaj zachęcam z mojej strony do oddania głosu na ten projekt twardy numer 5. O, tutaj piąteczka. Czyli właśnie budowa ogólnodostępnych grillowisk. Mam nadzieję, że pomysł Państwu się spodoba. Wiem, że jest pewne ryzyko, że będzie to miejsce spożytkowane nieodpowiednio. Ja jednak wierzę w ludzi. Po prostu stwórzmy im po prostu miejsce, także nam wszystkim stwórzmy miejsce, żebyśmy mogli sobie korzystać tak jak należy i zaufajmy po prostu wszystkim mieszkańcom Knurowa, jeśli podejmą taką decyzję, że ten projekt Wam się podoba, aby takie miejsce powstało w Knurowie. W Polsce już kilka takich jest, cieszą się dużą popularnością, ludzie o to dbają. Mam nadzieję, że u nas będzie podobnie. I jeszcze raz na koniec zachęcam innych autorów pozostałych projektów w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego do kontaktu, aby stworzyć podobny film, gdzie każdy z autorów będzie mógł przedstawić szerzej swój pomysł, zachęcić do zagłosowania na właśnie jego projekt. Piszcie na naszą skrzynkę i Knurów messengerową lub mailowo, tutaj na dole pojawi się adres do mnie bezpośrednio na maila z chęcią nagrania takiego filmu. Przypominam, głosujemy od 28 sierpnia do 10 września. Pokażmy, że angażujemy się w sprawy lokalne, bo to są nasze pieniądze i my decydujemy o tym, na co można je wydać. A tymczasem żegnam i życzę Państwu miłego dnia.